Cześć, zacznę od tego, że bardzo mi miło, że tutaj jesteś na mojej stronie, na stronie Marka Czyżewskiego i powiem Ci, że zastanawiałem się, jak Ciebie przywitać tutaj na tej stronie i pomyślałem sobie, że strona internetowa to jest trochę jak dom, a ja w takim razie jestem gospodarzem tego domu i mogę Tobie powiedzieć, że to wszystko, co tutaj znajdziesz na tej stronie internetowej, to jest uczta wiedzy. Przygotowałem kupę wiedzy, którą sprawdzałem i wydałem set tysięcy złotych, głównie w prawnej, żeby tą wiedzę przetestować, wiedzę <clears throat> sprzedaży, marketingu internetowego i dojść do tego miejsca, w którym jestem. A Tobie daję to za darmo, także konsumuj tą wiedzę. Możesz się z wieloma rzeczami nie zgadzać, powiedzieć, o, to mi nie pasuje, tego nie zrobię, to, to jest ok, ale i tak tego nie zrobię, ale masz gwarancję, że ta wiedza, która tutaj jest, że to wszystko, co jest na tej stronie internetowej, to tak naprawdę jest samo mięso, sprawdzone informacje, które ja wdrożyłem, które ja przeszedłem i na podstawie tego doświadczenia możesz to wszystko wyciągać. Także zachęcam Cię do, do korzystania z tego. Do zobaczenia, korzystaj z tej wiedzy, no i trzymaj się, cześć!